Ja jestem MsGrawaT, a dziś sobie zagramy w grę Przekształcić kulkę. Więc zaczynajmy. Co my tu mamy? Gniazdo i łopatkę. Mm, wybiorę gniazdo. Okej. Teraz chyba potrzebuję słońca. Okej. Co dalej? Uuu, ślicznotka. Wybierzemy to coś. O, <clears throat> co to? Niedźwiedź. Hmm. Rozmnażaj się, a nie? Chyba. Łoje. Mm. Grow over. Uuu. Jeszcze raz. Teraz wybierzemy łopatkę, żeby się zakopała. Nie wiem, co, <clears throat> co teraz się stanie. Hmm. Podlejemy. Dobra. Kwiatek? Co to? Hmm, jakiś kubeczek. Nalejemy mleko. Niech pije. Uuu. Jeszcze raz spróbujemy. Łopatka. Okej, już. Teraz podlewamy. Okej, teraz wodę dajemy. I co teraz? Co teraz się stanie? Rybka! Wow. Co to? Nic, no to dajemy to, jak nic innego nie ma do wyboru. Cukier chyba. Albo sól. Hmm. Woda. Nie. Damy ziemię czy gwiazdkę? Ziemia. A. Dobrze. Dobra, dobra, drzewa. Okej. I ostateczny wybór. Yeah.
Co to? Dynamit? Czy co? Congratulations! Yeah! Dali, daliśmy radę, ale zagramy jeszcze raz. Teraz inaczej spróbujemy. Okej, wybieramy gniazdko. Już wiecie, co będzie. Teraz słońce było. Później co będzie? Mm, ten niedźwiadek. Okej. Salto, salto, no, no, no. Teraz dam to. Co to da? Wow. Mm. To palma. Hmm, co to daje? Rytuał, yeah. A, Jezu. Grow over. O kurde. Spróbujemy jeszcze raz. Okej. Próbujemy. To było słońce. Dobra. Było, był ten niedźwiadek. Później było to rozmnażanie. Okej. Wcześniej była palma, teraz będą tory. O co one będą robić? Naprawdę, ciuchcia, pociąg. Boże. Mm. Grow over. Próbujemy dalej. O, tak się da. Dobra. Tutaj damy. Ha! To damy. Żeby wstawało, a nie. Wstawaj. O kurde. Przekształciła się. Damy jej. To taki ślimako coś, więc damy muszlę. Ślimak. Grow over. No to dajemy marchewkę. Żyrafa. Żyrafa. Dobre. Grow over. Dajemy teraz noc.
Księżyc się grzeje. Jejo. O, diabeł. Młotek. Yeah. Co to wyszło? Co to ma być? Dajemy to coś. Nie wiem, co to jest. Klej. O. Lecimy! Yeah, grołowy. Dodamy tutaj pudełeczko. Przygniotło to. Znaczy wessało. Teraz. Okej. Krzyż. Będziesz katolik? Trumna. E, dobre. Grołowy. No to dajemy. To. I co? I co? No i co? Ja zrobię cięcie i zobaczę. To chyba nic nie daje, więc ja zakończę odcinek. Więc trzymajcie się, na razie.